Cześć, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Lollipop Chainsaw. Zastanawiam się, czy coś tu przypadkiem na mnie niebezpiecznego nie wyskoczy. O, lizaczek. No albo właśnie coś miłego dla odmiany. No dobra, tu mamy...
There's something else written. It says zombie basketball, time limit three minutes.
Hmm.
You lose and blam!
O kurczę, czyli jakaś czasówka będzie? Zaczynam się trochę tego obawiać, bo nie jestem dobra w rzeczach na czas.
Uh, what? Game's already started.
Zombie basketball. Time your killing of zombies.
Hmm.
How many points can you rack up?
No nic, ale może sobie w tym e, poradzę akurat.
It seems like a one-sided game.
Dobra, w sumie to jest e, w miarę chyba...
What do we have here this time?
Ojej.
Three points.
Basketball? Why basketball? Just don't throw my head into the hoop.
Mm.
Time to get to work.
No właśnie.
Three points.
Um, trochę nie rozumiem tego, jeśli mam być szczera.
Three points.
E, jak to z tymi punktami to niby leci? Ja sobie zabijam zombiaki, czyli jestem w swoim żywiole, no fajnie. Mm, nie wiem, mam może tego... No dobra, czas mi leci. Może mam tego ciachnąć? Nie wiem. Tak mi tam skakał, irytował i uznałam, że może nie ma sensu mu pozwalać tam siedzieć. Tak, tak, tak. Aha, bo ona wrzuca te głowy do kosza. Miłe. Miłe, fajne, pomysłowe. <laughs> Słodziutkie, można by rzec. O, teraz w ogóle trzech tak przecięłam. Masz, masz. O, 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 trójeczka. Ale teraz mi tak... Oj, więcej cheerleaderek, takich jak ja. Ale nie wiem, myślałam, że one też są zombie. Że podobne do mnie, ale e, ta stoi bez nóg. Na rękach stoi, dobra. E, jestem trochę zdezorientowana, bo to jakaś dziwna misja. Zaraz. Czy jak ja je siekam, to mi to też e, życie odbiera jakoś tam? Zaraz, bo patrzę, niebezpiecznie jest e, z lizaczkami. Mm. Dobra, to może co, troszeczkę pompony? Tak, czas ruszyć z pomponami. Okej, tak, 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 tutaj, tutaj, tutaj.
One minute left.
Mm, tam jeszcze są. Czekajmy, czekajmy, czekajmy. Lizaczek, jak chcę lizaczka. Dobra, walka to jedno, ale lizaczka nie można odpuścić. Tak, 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 ojej.
Ciekawe, jak te gwiazdki mają się do zdobywanych tych, jak to się nazywa, mm, medali. Tutaj, tutaj, tutaj. A, ci jakoś pod koszem mi za bardzo skaczą i denerwują. Tak, mnie najbardziej denerwuje, że nie bardzo wiem, o co w tym chodzi. Czy to jest jakaś dziwna minigra, której e, nie bardzo rozumiem, którą nie bardzo rozumiem? O właśnie. Hmm. O, ten jest jakiś ogłuszony. Hmm. Dobra, nie wiem, czy ja też miałam siekać, czy co robić z nimi.
Sorry, the game's over. While you check out the enormous deadly explosion, we'll wrap up things in the booth. See ya.
Aha. Um, umarłam. Okej. E, czyli zaraz, zaraz. Co ja w zasadzie mam e, zrobić przy tej koszykówce? No dobra, czyli mam jak najszybciej zabić e, setkę zombiaczków.
It seems like a one-sided game.
What do we have here this time?
Okej. Czyli...
Basketball?
O rany, no co jest?
Why basketball? Just don't throw my head into the hoop.
No dobra, e, ja chcę zabijać, zabijać, ciachać, ciachać, ciachać. Oni za wolno mi tu się zbliżają, jak widzę. Tak, tak. Dobra, mm, szybko, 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 chodź tu, ty. Jakiś obrońca. Dobra, lecimy z zabijaniem tutaj. Czemu ich tak mało jest? Tu, tu, no. Zabijaj ich, zabijaj, ciachaj, ciachaj, ciachaj. E, nie wiem, czy mogę użyć teraz to. Mm, no właśnie. Mm, no właśnie, bo ja mam w dodatku ich tutaj e, na czas trzy minuty stu wyciachać, wykosić. No dobra, myślę, że to jest do zrobienia, o ile się oni łaskawie będą tak szybko tutaj pojawiać. Bo właśnie z tego, co widzę, no ich wcale tutaj tak za dużo nie ma. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Mamy już y, pięćdziesięciu paru, ale wciąż czas leci co, no. E, o, wow! Jej, proszę mnie tak tutaj nie kosić, zombiaki. Zostawcie mnie, zostawcie, bo to ja mam tu być mistrzynią w cięciu was wszystkich. Tu, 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 tu. No, czemu ona nie tnie ich jak trzeba tą piłą? Dajesz, dajesz, bo nie zdążymy. Mamy jeszcze minutę. Tu, tu i tutaj, kolejni. Dobra, tutaj, tu.
Dobra, wyleciał jeden tam. I nawet dwóch ich widzę. Tego, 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 ciap, ciap.
One minute left.
Dobra, tu są... Ilu ich jeszcze? No, kilku, kilku. Dobra, ja po lizaka niepotrzebnie pobiegłam. Czyli najpierw zajmujemy się cięciem zombie, a potem jakieś wszelkie lizaki ewentualnie. Dobra, tak, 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 tak. czterdzieści sekund, dziewięć zombie, to powinno się udać. Tutaj chyba, że nie przybędą jak trzeba. Dobra, tak. E, tutaj i jeszcze.
Wow, what a turnaround. The zombies are getting slaughtered.
No, udało się.
Incredible game, Juliet. Can't wait to see you in action again.
Hm. No dobra, czyli w każdym takim e, zadanku mm, trzeba się skupiać na robieniu tego, co trzeba, a nie na wszystkim innym.
Where's that voice coming from? So delicious!
Patrzę, czy jest tutaj coś fajnego. Raczej nie, więc idziemy, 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 żeby nie przedłużać. Oj, czemu ja nie mogę tam... Kurczę, no. <laughs> Nie mogę tam jakoś trafić. Jest zapis na szczęście, bo patrzę, że... Ha! A tego co, w teczce wywieźli? No, jak tą jagnę w chłopach.
We need to get out of here.
Mm, dobra, no to uciekajmy. Wow, czemu nie mogę tu trafić? Zdążyłam? Mam nadzieję, że tak, bo jakoś... O, możemy odebrać telefon? Możemy, możemy, czyli tu, tu, tutaj. Mm. Gdzieś to niżej powinno być. O, tutaj.
Yo, kid, it's Dad. Homing attacks can hit positions even if they're far away. If you practice, you can figure it out.
Hm.
Over.
Dobra, jeszcze to, bo nie było. Myślałam, że one w miarę po kolei się wyświetlają.
Juliet, Dad. You know about them combo attacks? Get them while you're shopping.
Hm.
They're indispensable for racking up the high scores.
Dobra, to wiemy. I właśnie mam zamiar wykupić kolejne jakieś...
I wonder what they have.
Chociaż zaraz. Mm. Co by tu wykupić? Eee.
What should I get?
Może raczej właśnie umiejętności miałam jakieś um,
Click, click.
zdecydować wziąć. A weźmy na przykład to.
Check this out.
Okej.
Zobaczymy, jak to będzie działać. Mm, a na razie chyba nam to wystarczy. Dobra, strzałka pokazuje nam tu. Ojej. A witam. Zaraz sobie mm, próbujemy, jak to będzie wyglądało. Mm, tak, tak, tak. No i co? Nie udało mi się ani razu ciachnąć trzech na raz? Hmm. No szkoda troszeczkę. Ale i tak ładnie wyglądało to wszystko. <laughs> Dobra, mm, widzę więcej medali. Nie jest, o, niezbyt e, dobrze ukryte. Skoro tak szło je stamtąd wyciągnąć, a tutaj kolejna jakaś nauczycielka.
Kill him before he blows up!
Dobra, mm, czyli najpierw raczej chyba łatwiej jest uczniaków wyszkolić.
Hey, I had biology in here.
Ojej, wstajemy, wstajemy.
I dissected a frog.
Mm, kurczę, sala od biologii.
That's gross.
Te, od biologii. Robią, patrzę, wrażenie na niej te martwe żaby, a zombie nie bardzo. No, może nie powinnam się dziwić. Dobra, tam jest ta płomienna nauczycielka, którą chyba też lepiej od końca ciachać, jakoś znaczy tfu, od końca.
This day is completely unexpected.
Od tyłu, tak jakoś, żeby nie mogła nas przeatakować. O proszę, już po niej tak szybko. Dobra, to lizaczek. Mm.
Lard ass bait.
A, tam jeszcze jakaś się przecięła chyba na ławce. No i jak mi przykro.
This day is completely unexpected.
Mm, te, to chyba prawda. Ojej, ten jeszcze płonie jakiś. No to jest z nim nie tak. A, jeszcze przeżyli? Jak to? No wreszcie. A, i znowu taka minigra, której, z którą mogę mieć problem. Ach, jejku, nie lubię czegoś takiego.
Oh well.
E, bo nie jestem zbyt dobra w wciskaniu... O kurde, nie to. E, wciskaniu przycisków tego typu. Tak, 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 tak.
Think I bet
Jej, to coraz szybciej chyba leci, albo mi się wydaje, bo nie lubię takich rzeczy.
you're gonna kill them.
No. Elegancko. <laughs>
It's dangerous around here.
Ojej, znowu gliniarze. Tym razem jacyś tacy mm, z
Hey, it's Dead Starsky and Hutch.
You guys have no respect for the badge.
pałami dziwnymi.
I'm gonna F you up.
Eee, zaraz. A mogę użyć tego?
Zaraz, jak to się używało? Mm, no co jest? Dobra, ała. No wstawaj, wstawaj, Juliet. Zaraz, jak chciałam tego użyć? Ona, jejku, cały czas celuje zamiast... No nie, znowu nie ten przycisk, co chciałam. E, ja chciałam włączyć te jej, no, jak to się nazywa? Mm. Dobra, jeszcze raz. Spróbujemy tak. Ojej, no. Juliet, bo mi zaraz zginiesz. Okej. I tak, jeden już. No i muszę przez niego lizaka użyć. No jak to tak może być? A masz, a masz. Dobra, może trochę pomponów? No. Poszło.
Now I hate you more than Carrot Top.
Mm. Mm. Dobra, czyli w tej sali już widzę, że chyba niczego ciekawego nie ma. A to idziemy gdzie trzeba. Ja aż się boję pomyśleć, co mnie tam czeka. Mm. O, lizaczek. Miła niespodzianka dla odmiany. Ale tam widzę, czyżby ktoś... Okej, okej. Czyżby ktoś za mnie wykosił te zombie?
I'm drooling.
A nie, oni wstają. No dobra, to możemy pociachać tak. Auć. Dobra, teraz czy mogę coś wyciąć? Tak, ojej, nie! Dobra, w ten sposób jakiś taki marny unik zrobiłam. Tak, tak, a pompony, pompony, pompony też mogą? Nie, nie wiem, już teraz tnę jak aby było. Tak, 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 jeszcze raz. No. Ojej, z dynamitami. Niedobrze i ci płonący. Dobra, to zrobimy tak i teraz... Ojej.
Awesome!
A to co ma być? Co ja robię teraz? Co to będzie? Boję się, jakaś minigra?
Toss.
Ale że co? Co ja robię? Co ja robię tym razem? Co to jest? Wow, dziwaczne jakieś coś. Nie wiem, co to było. Hmm, znowu jakieś tu niby punkowe zombie, e, zombie. Zombie chciałam powiedzieć. Jej, oni mają gitarę i co, gitarami walczą ze mną? Nie! Jej, prawie mi się unik udał. Prawie wiem, to robi różnicę. Ale zaraz, tak, tak, tak. Ojej, a ta co, bez rąk jakoś sobie działa? Hop, hop. Hmm. No jaki to...
A masz, a masz. O, niszcząc szafki też chyba zdobywam punkty. No nie, znowu żygacz jakiś.
Again and again with the door. It's irritating.
Dobra, poniszczę trochę tych szafek, żeby coś zdobyć. E, czekając, aż on tu się zbliży. Tak, i a masz, a masz, a masz. Mm, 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 mm. Tak cały czas też o unikach muszą pamiętać. Tak, tak, auć!
Yay!
A masz, a masz, a masz.
Now this!
I po nim. Mhm. No dobra, że wejście w inną część szkoły to widzę, ale najpierw właśnie szafeczki zdemolujemy. Ajajaj, wszystkie punkty do mnie. Szkoda, że nie wiedziałam wcześniej o tym, że można niszczyć otoczenie, żeby zdobywać jakieś rzeczy. Mm, tutaj jakaś jeszcze jedna. Wzięłam ten medal? Nie wzięłam. Tutaj. O, jeszcze tam jest cała ta. Hmm. Kurde, to żebym wcześniej wiedziała, że tak można. No to aż nie chce mi się myśleć, ileż to ja medali ominęłam. <laughs> Wiem. Nigdy w sumie nie miałam jakichś takich myśli, żeby rozwalać szkołę swoją. Ale rzeczywiście, dobrym, dobra myśl, Juliet, nie ma co. Dobra, rozumiem, że tędy. O, ładny ślizg. Nie wiedziałam, że takie rzeczy ona też może. No dobra, co, kolejna jakaś lokacja będzie, czy co nas czeka? Hmm. O, sklepik. Dobra, przydałoby się...
Time to shop.
Może właśnie jakieś umiejętności jeszcze kupić. Co to jest? A, weźmy sobie to.
There it is! There it is!
Dobra, będziemy próbować różne rzeczy jakieś. Hmm.
Well?
Na razie tyle wystarczy.
Killing zombies gives me total wood.
<laughs>
That's a weird thing to say.
Tak, zdecydowanie najpierw wolę opanować część uników, potem e, jakieś inne umiejętności i tak dalej.
Sensei!
Ah, Juliet. One moment, please.
Okej.
Hey, irassai.
Mm. E.
Uh, Juliet, it looks like you've really gotten ahead in life.
Mhm.
<laughs>
My teacher, Morikawa Sensei, is the most amazing veteran zombie hunter ever.
Oh.
Ah, correct. I have studied the Zomboid sciences for forty years.
<laughs> Listen, both of you! The school is in dire trouble. My research tells me that something has gone wrong on a cosmic scale.
That's a massive bummer.
That completely sucks.
Let me show you. The universe is composed of three dimensions.
Mm.
The land beyond words, the rotten world, and our dimension, Earth. There are dimensional walls between each. Using a combination of black magic and explosives, someone cracked the wall between Earth and Rotten World, and the gases of Rotten World seeped into our world. Your friends and fellow students inhaled these gases, which transformed them into the undead. Well, whoever did this could be trying to open a permanent gate between here and Rotten World, which would be catastrophic. Unfortunately, once they have become zombies, there is no return. All we can do is clean up the school, kill the undead, and stop the bomber. That is our mission. The bomber is either in the cafeteria downstairs or the courtyard. You destroy the zombies in the cafeteria. I shall look in the courtyard.
To ma sens.
I'm counting on you both. Kill the motherfuckers!
Mm. Psycho sensei.
Yes, Sensei!
Hmm, fajne. Mogę to wysadzić? Mam nadzieję, że tak.
Check, check. One, two, three.
E, dobra. Mm, to nie będzie czasowa, mam nadzieję.
It's party time, motherfuckers!
Dobra, spróbujemy tak, tak, tak. Z tymi pomponami trochę tu podziałać. O, ładne. Dobra, szybko, szybko, szybko. A tam też było coś, jeśli chodzi o y, sześć ciachnięć. Sześć razy wcisnąć, nie? Takie coś tam było. Dobra, było czy nie było? Siekam jak leci. <laughs> Tak, gry typu hack and slash mają mm, taki plus, że co bym nie wciskała, to jakieś tam combo wleci.
The best calories!
Dobra. Mm. Mam z tym coś podziałać, jak rozumiem.
Well, that was a crappy party.
Wow, dumbest, most explodiest birthday cake ever.
Mhm.
Don't play with fire.
Okej, ten, co to będzie? Jakiś bossowaty koleś?
Do not let the fire zombie touch the dynamite.
A, no dobra, to ma sens. Tak, bardzo dużo sensu nawet.
Whoever's behind this knows my birthday. We must be friends on Facebook.
Mhm. Mm. Dobra, oni się nie mogą do tego zbliżyć. Pytanie, jak długo to będzie trwało?
You guys touching and exploding would so put a damper on my birthday.
Tak. E, może najlepiej będzie pracowało ucinać im nogi? E, nie zbliżaj się!
Ty też sio, sio, sio. Dobra, chciałam im najpierw jakoś kombinować tu z ucinaniem nóg, ale zabijanie po prostu jest chyba bardziej e, pracujące. Uciekaj, uciekaj mi od tego! Sio! Ilu ich jeszcze zostało? E, z dwudziestu czterech. Kurde, będzie ciężko. Hmm, dobra, medal może mi się weźmie. Nie, czegoś ty tak blisko podszedł. Won, won, won.
This Major League sucks.
Tutaj. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Tum, tum, tum. A ten... Nie, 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 cholerstwo. Ty też zgiń, zgiń, przepadnij. Tu kolejny, teraz tu lecimy, lecimy. O, mnie atakujcie, mnie, nie ten cudowny torcik wybuchający.
This Major League sucks.
Tu, okej, teraz tak, tu, tutaj, szkoda, że nie mam czegoś do strzelania. Tutaj, tutaj, tutaj. Mm, teraz ten się zbliża. Juliet, weź go odkopnij. Hop, hop, hop. Pyk, pyk, pyk.
Do not let the fire zombies touch the dynamite.
I ciak, ciak, ciak. No wiem przecież, czemu on mnie tak... Tutaj, tutaj. Dobra, teraz trzeba ich troszeczkę odgonić, tak. O nie, o nie, o nie, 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 sio. Sio mi stąd. Sio. Teraz ciach, ciach, jeszcze raz. Okej, tutaj ci się za bardzo zbliżają. Tu.
Do not let the fire zombies touch the dynamite.
Dobra, wiem przecież. Tutaj leci, nie, nie, nie. Bum. Ja zabiję, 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 zabiję. Ciach, nie masz nóg. Ty też nie. Ani głowy. Pyk. No. Wszyscy? Wszyscy, yeah! O nie, z dynamitami jeszcze. <clears throat> O nie, kurde, tam jest lizak, ale lizaka co, no nie dam rady chyba.
Get through the door quickly! Now!
A krzywo, krzywo, krzywo! Ale udało mi się. Kurczę, nie wiem, czy to było takie możliwe zgarnięcie tego lizaka tak w ogóle. Bo wyliczyli nieźle ten czas, mi się wydaje.
Oh!
<laughs>
Magna genocide, baby! <laughs>
Hey! I recognize that guy. He went to school with us.
He's the one planning to
Let's go!
Get through the door quickly! Now!
Oh!
Magna Genocide, baby! <laughs>
Hey! I recognize that guy! He went to school with us!
He's the one planning to open the gate between here and Rotten World. I have to stop him.
<laughs> Oh, man. There's nothing more hysterical to me than watching this world burn. This world, this government, this society made my life a hell. Well, now everyone is gonna know a life of hell! Forever! <laughs>
Hmm, przystojniaczek. On mi kogoś przypomina.
Why did you do this to my school?
What, you didn't have time to clean out your locker, Juliet?
Hey! Leave her alone!
<laughs>
Wait till I get my hands on you, dude! Uh, uh, I mean, uh...
Malicious lords, I invoke your dark forces in declaring myself God of this realm. As the pawn is present, may your ritual commence, and may the dark purveyors appear! Now! Bingham, Telly, Swash, Lingori, Yellum, Sobal, Eli Moriform, Tokum, Cav, Bingham, Cali, Swash.
No!
Eli Moriform.
That...
Sensei!
This world makes me want to puke. You're the one who called us here?
Yeah, that's right. I'm your new master! And I demand you initiate the pawn into the ritual and rot every living thing in the school along the way! <laughs>
Master.
<laughs> I did it! All right, guys, time for you to rock this entire school and everyone in it.
I think they're dating this kid. A real fucking head case.
How could you do this to Sensei Morikawa?
That smell? This one's a zombie hunter.
What are you laughing at, dickhead?
Let the ritual commence!
Let's play. Piss off!
Tak, ale to już w kolejnym odcinku. Na razie to by było na tyle. Mam nadzieję, że właśnie ten Wam się podobał.
Oh, hell.
Hm, zobaczymy tylko. Wow. Zobaczymy tylko, jak się filmiki pokończą. Mmm, jakieś złomowisko.
I'm Punk Rock Zombie Zed!
Hmm. I punkowe zombie.
Welcome to the mosh pit, you zombie hunting sleaze!
No dobra. <laughs> Okej, czyli cóż.
Yeah!
Na razie to tyle. Trzymajcie się, cześć.